Cześć, z tej strony Krzysztof Sarnecki. Na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy wzięli udział w szkoleniu online. Było Was bardzo dużo, co mnie oczywiście niezmiernie cieszy. Mam nadzieję, że teraz, po tym szkoleniu, jesteście wewnętrznie przekonani, że można nauczyć się języka angielskiego samodzielnie. I do tego bez stresu i szybko. A teraz dobra wiadomość. 20 października we środę o godzinie 19 odbędzie się jeszcze jedno szkolenie online. Jeżeli wziąłeś udział, wzięłaś udział w poprzednim, a jest Ci mało, zapraszam serdecznie. Jeżeli nie mogłeś, nie mogłaś wziąć udziału w poprzednim bezpłatnym szkoleniu, myślę, że teraz jest na to czas. Na tym drugim będę także pokazywał i udowadniał, że angielski wcale nie jest taki trudny. Tym razem skupię się na gramatyce nie tylko dla początkujących. Pokażę Ci, że ten język, wbrew temu, co pokazywane jest w szkole, jest naprawdę prosty. Nie wierzysz? Weź udział w szkoleniu. Jest bezpłatne. A przekonasz się. Już 20 października o godzinie 19, to jest środa, przedstawię Ci zdania warunkowe, ale zupełnie inaczej pokazywane, wyjaśniane niż jest to w metodzie szkolnej. Pokażę Ci naszą słynną już piramidę gdybania. Po półtora godzinnym szkoleniu będziesz wiedzieć już, jak konstruować takie zdania. Nieprawdopodobne? Dla wielu osób tak. Szczególnie kiedy się przez lata tego uczyły i nie nauczyły. Zaufaj mi. Przekonasz się, że jest to możliwe. Link do zapisu na to szkolenie jest zamieszczony w opisie tego filmu. Kliknij w ten link, zapisz się. Proszę Cię, podaj poprawny adres e-mail. Mała literówka może spowodować, że nie dojdą do Ciebie informacje, które będą przypominać o pewnych wydarzeniach, a także informacje dotyczące samego wydarzenia. Oczywiście wszystkie dane są bezpieczne, zgodnie z zasadami RODO. A na koniec jeszcze jedna dobra informacja. Każda osoba, która weźmie udział w tym bezpłatnym szkoleniu online, jeżeli zostanie z nami do końca, otrzyma bardzo wartościowy, merytoryczny prezent. Niespodziankę. Do zobaczenia już 20 października w środę o godzinie 19.